Państwa i moim gościem jest profesor Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej, Collegium Civitas. Dzień dobry, dobry wieczór, panie profesorze.
Dobry wieczór.
Szanowni Państwo, będzie kilka cytatów. Ja muszę Państwa uprzedzić, że będą to bardzo ksenofobiczne treści, ale te najbardziej wrażliwe słowa pozwolę sobie wypikać, licząc na Państwa mm, pomysłowość, co takiego mogłoby się pod owym wypikaniem znajdować. Jedyną odpowiedzią, na jaką się zgadzam, jest strzelanie z zasady do wszystkiego, co wejdzie w strefę na granicy polsko-białoruskiej. Jak zdechnie przez to parę ciapatych dzieci, tym lepiej. Treść tego mm, wpisu została zgłoszona administratorom portalu X. Odpowiedź Twittera: nie naruszono naszych zasad. Drugi. Je pip gender, je pip pip zboczone, je pip transwestytów, do pieca pip. Treść nie została usunięta, zgłoszenie zwykłe, eskalacja bez odpowiedzi. Dalej. Ochrona Putina nie pozwoliłaby na takie niedopatrzenie. Czemu? Bo tam nie ma lesbijek, pip i inwalidów i tak powinno być. Zgłoszone przez ciebie treści nie naruszają naszych zasad. Ukraińcy spie pip z Polski. Zgłoszone treści nie naruszają naszych zasad. Żydostwo znowu się panoszy po naszym kraju, won do Izraela. Treść nie została usunięta, zgłoszone treści nie naruszają zasad. Ja zacytowałem tylko kilka. sto dwadzieścia siedem albo sto siedemdziesiąt dwa, nie pamiętam strony. Liczy raport przygotowany przez Stowarzyszenie Nigdy Więcej z takimi właśnie treściami. Ile tego jest?
No, no, niestety, tak jak pan redaktor powiedział, grubo ponad sto stron gęstego tekstu z treściami podobnymi do tych przez pana e, przed chwilą zacytowanych. To jest łącznie ponad sześćset zgłoszeń. Z tego połowa to były e, zgłoszenia e, z konta użytkownika, druga połowa e, to e, zgłoszenia dokonane e, oficjalnie przez Stowarzyszenie Nigdy Więcej, z czego które jest zaufanym partnerem Komisji Europejskiej w ramach projektu SafeNet i właśnie za sprawą tego projektu przyjrzeliśmy się mowie nienawiści konkretnie na tej platformie, czyli Twitter, znany obecnie jako, jako X, gdzie problem mowy nienawiści wydaje się narastać w sposób gwałtowny i, i niekontrolowany.
Które jest zaufanym partnerem. Rozmawialiśmy o tym przed wejściem na antenę, że nie udało się wszystkich takich treści znaleźć i wypunktować.
Tak, to są tylko przykłady, dlatego, dlatego że takich wpisów niestety właśnie na tej platformie jest, jest masa, to są tysiące i miliony tego, tego, tego rodzaju wpisów, ale niewątpliwie platforma nie może uciec od, od odpowiedzialności za tolerowanie treści, które zostały zgłoszone jako naruszające zarówno przepisy polskie, jak i europejskie, jak i zasady regulaminu samej platformy.
No bo tam jest taki zapis w regulaminie. Naszym celem jest zwalczanie nadużyć motywowanych nienawiścią, uprzedzeniami lub nietolerancją. X nie przestrzega swojego własnego regulaminu.
Absolutnie nie. I te treści, jak i odpowiedzi firmy na zgłoszenia do niej kierowane, ewidentnie, ewidentnie o tym świadczą. Dlatego postanowiliśmy zebrać i pokazać światu, jak wygląda praktyka tolerowania mowy nienawiści, podżegania do przemocy, gloryfikowania Holokaustu, obrażania całych grup, czy wręcz wzywania do, do wymordowania cały, całych grup ze względu na, na, na pochodzenie, ze względu na kolor skóry czy, czy, czy orientację seksualną.
W kogo najczęściej uderzają te wpisy?
Mhm.
Uderza mowa nienawiści, jak wynika z waszej analizy?
Mhm. Więc jeśli chodzi o te wpisy w języku polskim, bardzo, bardzo rozpowszechnione właśnie na tej platformie, to są często treści antysemickie, to są także treści rasistowskie, czyli wymierzone przeciwko Żydom, przeciwko ludziom pochodzenia afrykańskiego, także przeciwko osobom L G B T, także przeciwko uchodźcom ukraińskim. Takich treści także jest, jest, jest bardzo wiele i także wobec takich treści niestety platforma stosuje w praktyce politykę źle pojmowanej tolerancji.
Co my mowie, możemy ustalić dzisiaj po przejęciu platformy przez Elona Muska, bo to jest ważna cezura, to pan profesor doskonale wie, o autorach tych wpisów.
Tak.
Elon Musk przejął platformę i od tamtej pory w zasadzie śledzenie ruchu czy analiza trollingu albo tego, co tworzą boty, a co prawdziwi użytkownicy, jest bardzo utrudnione.
Mhm.
Jak, co my możemy powiedzieć o tych autorach?
Mhm. No, niestety od momentu przejęcia tej, tej platformy, ważnej platformy, nie tylko w naszym kraju, ale przecież na skalę globalną przez Elona Muska, sytuacja się pogorszyła. O ile wcześniej podejmowano pewne próby, nie zawsze konsekwentne, radzenia sobie z tym problemem, o tyle no, w tych, w tych, w tych, w tych ostatnich miesiącach czy latach mamy do czynienia z zalewem mowy nienawiści czy różnych treści skrajnych na Twitterze. Co o tyle może być zaskakujące, że Elon Musk no, jest człowiekiem też z pewnym backgroundem. Pochodzi z Republiki Południowej Afryki, kraju, który też ma swoją szczególną bardzo historię, tak, ma szczególne doświadczenie historyczne i wydawałoby się, że Także z tego względu ten nowy właściciel platformy powinien być no, nieco bardziej wrażliwy na to, do czego platforma może służyć w kontekście mowy nienawiści.
Doświadczył boleśnie.
Tymczasem sam niestety ma na koncie rozsiewanie, rozpowszechnianie treści, które w ten sposób można by opisać.
Sieje nienawiść.
Dosłownie parę dni temu Elon Musk upowszechnił w internecie treści ocierające się o tak zwany rewizjonizm historyczny w odniesieniu do drugiej wojny światowej, gloryfikowanie postaci Hitlera jako rzekomo pokojowego przywódcy. To
dwudziestego siódmego stycznia bo odwiedzał Muzeum Auschwitz-Birkenau i mówił poruszające, smutne, tragiczne, że ludzie zrobili to innym ludziom. Mm-hmm. Kilka dni temu podważa to, co sam, czego sam mógł doświadczyć poprzez wizytę w Auschwitz.
o, oczywiście i
Po co on to pana zdaniem robi? Dlaczego? Jaka tu jest logika w tym? Czy tu chodzi mm. tylko o biznes, o pieniądze?
dobre pytanie. Należałoby je pewnie zadać samemu Muskowi, ale możemy podejrzewać, że częściowo to wynika z jego modelu biznesowego, a częściowo być może wy...
Im więcej emocji, tym więcej czasu na X-ie, im więcej czasu na X-ie, tym więcej sprzedanych reklam.
Dokładnie. Chociaż myślę, że akurat jeśli chodzi o reklamy, to, to, to sporo stracił na tym, że pewne duże firmy po prostu nie chcą reklamować się na platformie obok treści gloryfikujących Holokaust na przykład, czy podżegających do, do przemocy, czy do nienawiści wobec, wobec wszelkich mniejszości. Ale można podejrzewać, że być może sam właściciel Twittera po prostu podziela niektóre poglądy tego typu, poglądy skrajne.
Co jest, nie wiem, co jest bardziej przerażające.
Otóż to.
Czy Elon Musk, powiedziałby pan, że to jest siewca nienawiści w tym kontekście, że jest właścicielem platformy?
Obawiam się, że jego rola w tym kierunku ewoluuje. Nie jest tylko rolą właściciela, ale jest rolą takiego ośrodka, że tak powiem, nadającego ton, wyznaczającego ramy tego, co dopuszczalne, a co, a co niedopuszczalne, no, w, w sposób, w sposób taki bardzo, bardzo niebezpieczny.
Po tych wpisach ostatnich?
I to nie jest oczywiście tylko obserwacja nasza jako Stowarzyszenia Nigdy Więcej na gruncie polskim. Podobne obserwacje mają podobne do nas organizacje zajmujące się badaniami mowy nienawiści. Ja wspomniałem już o, o projekcie europejskim SafeNet. Jest jeszcze projekt Get the Trolls Out, czyli mm. prawda, pozbądźmy się trolli. To też jest międzynarodowy projekt badający mowę nienawiści i w, w, różny, w różnych krajach Podobne, podobne obserwacje były poczynione. I teraz pytanie, co z tym można zrobić? Rzecz jasna, na przykład na poziomie Unii Europejskiej.
No właśnie, co można z tym zrobić?
I tutaj chyba zbliżają się pewne, pewne rozstrzygnięcia, skoro od lutego tego roku obowiązuje nowe prawo europejskie, znane jako Digital Services Act, które ma między innymi prowadzić do, no, jeśli nie pełnej eliminacji, to przynajmniej do ograniczenia em, em, przestrzeni e, dla mowy nienawiści na, na, na platformach, w mediach społecznościowych. I w...
Ale jak? Jak to wymóc?
mhm. Mhm.
Zamknąć platformę?
Mhm.
Zakazać jej działalności?
Hmm. No, to byłby oczywiście krok ostateczny, którego pewnie chcielibyśmy uniknąć. E, istnieją różne em, em, kroki pośrednie, takie jak, takie, takie, tak, takie jak kary.
Wymusić walkę z mową nienawiści?
E, e, I
No to na pewno do Elona Muska dotrze, kiedy będzie musiał zapłacić, tylko pytanie, jak wysoką karę, żeby poczuł.
mhm. Otóż to. No, z tego co wiadomo, Komisja Europejska rozpoczęła już procedurę
Procedury, tak.
właśnie w sprawie platformy X, która jak do tej pory niewiele sobie z tej procedury wydaje robić, ale na horyzoncie są rozwiązania bardziej radykalne, takie jak to rozwiązanie, które raptem kilka dni temu zastosował sąd w Brazylii, który między innymi właśnie ze względu na takie no, nieskrępowane, nieskrępowaną obecność mowy nienawiści na, na, na Twitterze zdecydował o zablokowaniu platformy właśnie tej na terenie dużego przecież kraju, jakim jest Brazylia.
W Brazylii. Bardzo dużego. No oby Elon Musk wyciągał wnioski. To chyba tak, tak możemy spuentować naszą rozmowę. Profesor Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej. Bardzo dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję.